Witam w przedostatnim dniu pobytu tej naszej części lądowej na Mazurach. Jednak yy, zrobimy spływ. Ten powiedzmy początkowy, ten pierwszy etap od jeziora Kruklin Sapiną na Gołdopiwo. Było to trochę niepewne ze względu na niski poziom wody na Sapinie między Kruklinem a Gołdopiwem, ale jak tu z panami rozmawialiśmy od kajaków, powiedzieli, że da się, no to może gdzieś tam trzeba będzie coś przenieść, zobaczymy, w każdym razie w każdym razie próbujemy. Także ruszamy yy, tutaj niedaleko wsi Kruklin, tak, także początek jeziora Kruklin, jego południowa część. Przepływamy całe jezioro wzdłuż, no i, i potem na Sapinę. Jezioro Kruklin, cisza, spokój na uboczu szlaku Wielkich Jezior. Jest tutaj strefa ciszy. Z czego jest to jezioro jeszcze znane? Ponoć na dnie jeziora znajduje się prastary las sosnowy, czy jego pozostałości. W każdym razie zostało ono odkryte kilka lat temu. Las sprzed jedenastu tysięcy lat nawet ponoć. Taka oto ciekawostka. Wchodzimy z Sapiny na takie małe jezioro tutaj na szlaku jezioro Patelnia.
No i trafiliśmy na odcinek już w Kruklankach, gdzie trzeba zrobić mały spacer. <laughs> Jest na tyle płytko i kamienie pod spodem, że ciężko by tutaj było przepłynąć z tak dociążonym jak nasz. Także spacerujemy. O, spacerujemy po Sapinie. Wchodzimy do tunelu. Znowu płytszy odcinek.
Spacer z Sapiną.
Spacer z Sapiną. No, także kajaki to nie tylko siedzenie i machanie wiosłami, że, że tak powiem, ale też można spacer po rzece zrobić. No i co, końcówka na razie Sapiny przed Gołdapiwem. Jest. <laughs> To co, tu niedługo na Gołdopiwie będziemy kończyć nasz rejs. Gołdopiwa nie będziemy przepływać. To już, to akurat sobie damy. Gołdopiwa nie będziemy przepływać, to już akurat mówię, że jeżeli chodzi o szlak Sapiny, to mniej istotne dla nas. Także podsumowując całą trasę od Kruklanek, znaczy od Kruklina <laughs> po ogonki praktycznie zrobiona. Z wyjątkiem powiedzmy przejścia właśnie przez Gołdopiwo. Zaraz tutaj na dzikiej plaży kończymy.